Daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz chodzić Twoimi ścieżkami, prowadź w prawdzie według Twych pouczeń. Boże Zbawco, w Tobie mam nadzieję.
Po wniebowstąpieniu Pana Jezusa apostołowie w dniu zesłania Ducha Świętego byli obecni w wieczerniku i trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, Matką Jezusa i braćmi Jego. Wspólnota była wystraszona. Tylko Maryja mogła ich zjednoczyć na wspólnej modlitwie. Niepokalana Oblubienica Ducha Świętego, pełna łaski, miała zdolność scalenia Kościoła z macierzyńską miłością. Z Nią chcemy trwać na wspólnej modlitwie i wołać o Ducha Świętego, o Jego dary i moc. Szczególnie dzisiaj, w zamęcie różnych propozycji i niepokojów, Bogarodzica jest dla nas wzorem postawy całkowitego zaufania i zawierzenia Bogu oraz uległości na działanie w niej Ducha Świętego. Osiągnięcie takiej postawy jest możliwe tylko dzięki modlitwie. To modlitwa sprawia, że drzwi naszych serc otwierają się na dar Ducha Świętego. Maryja jest pełna Ducha Świętego i o taką pełnię dla nas prosi Boga. Potrzeba tylko naszej zgody, naszego tak na Boży, pełen miłości plan naszego zbawienia, żeby rozpocząć współpracę z Duchem Świętym.
Witaj, Maryjo, Matko Miłosierdzia, Świątynio Boga, łaski Bożej pełna, Pani Aniołów i ucieczko nasza, módl się teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.